Siema, przedstawię wam moją kolejną taktykę. Jest całkiem przyjemna i daje wiele różnych źródeł dropu. Zapraszam do oglądania. siedemdziesiąt procent oglądających nie subskrybuje jeszcze mojego kanału, więc jeśli podobają ci się moje materiały, to zostaw subka. Dzięki. Dzisiejsza taktyka polegała będzie na robieniu zestawów czterech map shaperowych, czyli Hydra, Minotaur, Chimera oraz Phoenix, a następnie Maven Invitation. Oprócz tego będziemy farmili bardzo dużo skałek z Settlersów, więc mamy też podkręconą szansę na Svalina, czyli tarczę za dziewięćdziesiąt divine'ów. Do tego wszystkiego farmimy sporo azurytu z podnoszenia sulfajtu, więc mamy też profit z rezonatorów, leci dużo wejściówek na Maven i często spadają Awakened Gemy. Co ciekawe, Awakened Gemy lecą z Invitation, ale też z dodatkowych bossów respiących się na każdej mapie z Destructive Playa. Jeśli chodzi o gold, to jest go też całkiem sporo, więc później możemy dodatkowo wszystkie zebrane skałki przerobić na sztabki i uzyskać z tego pełno tatuaży, run i wszystkich innych dóbr z Kingsmarch. Warto jeszcze wspomnieć, że dropić będzie nam sporo drogich mavenowych chiseli, a wszystko to z bardzo niską inwestycją, maksymalnie kilkunastu chaosów na mapę. W drzewku na początku z lewej strony wybieramy tutaj te wszystkie nody na settlersów, później idziemy sobie do góry, oczywiście explicity, Em, dalej Harvest, e, włącznie z tymi punktami, e, na Double Sulfite i zaraz wam powiem dlaczego. Później idziemy sobie dalej do góry, Explicity, następnie zwiększona szansa na Conqueror mapy, em, później znowu Explicity. Tutaj sobie idziemy na dół, wybieramy właśnie ten punkt, o którym wam chciałem powiedzieć, czyli to, że nasze sulfajty, które podnosimy, mają dziesięć procent szans, żeby dać y, też, y, równowartość azurytu, jaką podnieśliśmy w sulfajcie. Dlatego szansa na właśnie double sulfite, żeby czasami podwójny też azuryt dostać. A azuryt będziemy zamieniać na rezonatory w kopalni. Y, Po prostu się idzie do N P C-ka i kupuje za ten azuryt od razu rezonatory. Nic tam nie trzeba do żadnej kopalni wchodzić, tylko trzeba iść tam do N P C-ka to odebrać. Tutaj explicity, destructive play, ważny, e, tutaj punkt, będą nam się respić dodatkowe bossy. Zwiększona szansa na ten nowy influence mapy i tutaj też zwiększona szansa na Elder i Shaper mapki, e, bo to z bossów nam będzie dosyć często leciało. E, tutaj ważne, idźcie dołem, bo będziemy robić shaperowe mapy. Tu jest na Elderowe, więc chcemy tutaj dołem shaperowe. E, na Delirium, bo będziemy używać Delirium Scaraba, więc chcemy lepsze dropy z tego Delirium. E, Explicity, będziemy chiselować mapy, więc ten punkt też bierzemy. E, większe szanse na synthesis mapy, one też nam będą z bossów dropiły i zarówno z bossa, jak i z tych dodatkowych bossów z Destructive Playa. Większa szansa na Verisium. E, Verisium ma szansę się zamienić na krater, a w kraterze możemy znaleźć bossa, w którym dropi Svalin, czyli bardzo droga tarcza. Więc sobie zwiększamy szansę na Verisium, oprócz tego jeszcze zwiększamy na Bismut, bo Bismut, e, nam boostuje mapę tak overall, e, więc chcemy ten Bismut też mieć częściej.
No i tutaj te nody na Delirium. Tutaj nodów na Delirium nie bierzemy. Jeśli chodzi o te nody, to tylko właśnie do tego z lewej. Tu na raczej na bossy nie chcemy. E, explicitami oczywiście do kolejnego e, settlersowego noda. Bardzo fajny node. Mamy sześć procent szans, że zamiast em, złoża będziemy mieli takie lost shipmenty, em, z których całkiem fajne rzeczy dropią tatuaże, runy i tak dalej. Można cał-, całkiem ciekawe zabawki z tego wyjąć czasami. No i na samym dole idziemy jeszcze tutaj właśnie w Settlersów trochę w ory i tyle. Tak wygląda atlas, oczywiście dam go wam w opis, więc łatwiej będzie wam go sobie przekleić do gry. O skarabach mówiąc, to w mojej taktyce chciałem zrobić tak, żeby skaraby były jak najtańsze, a dawały jakiś fajny outcome właśnie dla naszej mapy, żebyśmy po prostu, żeby to wpływało na zarobek. I teraz tak, e, wziąłem dwa skaraby na dodatkowe złoża z Settlersów. Jeden skarab, że przynajmniej, e, magiczne są wszystkie moby, które tych, e, orów bronią. Później skarab na Mirror of Delirium, to też jest tani skarab, a dodaje na Mirror of Delirium na każdą mapę. Będziemy robić spokojnie siedem nagród, więc będziemy dropić dużo Simulacrum Splinterów i orbów, które też zyskały trochę na cenie. Um, Delirium orbów w sensie. I tutaj, e, zawsze chcemy Delirium robić aż do bossa, włącznie z zabijaniem bossa, bo boss nam daje plus jeden do nagród. E, czyli jak mamy sześć nagród, zabijemy bossa, cyk, instant siedem, nie? I wtedy trzeba pamiętać, żeby na końcu mapy po zabiciu bossa zawsze te Delirium odbierać. Tutaj takie strzałki trzeba klikać, żeby je wyłączyć i wtedy leci nam drop. Nie zapominajcie o tym, ja o tym <laughs> często zapominałem, przez co też mi wyszedł mniejszy zarobek na godzinę. I ostatni skarab to jest na Sulfite. sto pięćdziesiąt procent więcej sulfite'u dlatego, że chcemy tutaj właśnie, e, tą szansę na sulfite i na double sulfite jeszcze mamy, tak? E, tylko że, e, ten sulfite ma szansę się przerobić na azuryt też, w sensie dać nam równowartość tego sulfite'u też w azurycie. A azuryt, tak jak mówiłem, za niego kupujemy rezonatory, później to też jest fajny dodatkowy zarobek. E, tutaj pamiętajcie, że na środku kółeczko od Maven wybieramy, a jeśli chodzi o mapy, to ja to robiłem i polecam to robić właśnie na shaperowych mapkach. Aczkolwiek możecie to też ewentualnie robić na, e, mapkach conquerorowych, tylko wtedy też trzeba by było na przykład, e, tutaj o, powiększyć ten pack size od conquerorów, nie? Jeśli chodzi o craft, e, to z crafting bencha ja brałem mod na settlersy, bo to też nam dodaje kolejny jeszcze, kolejne złoże, em, a te złoża właśnie mogą się, e, trafić w Elysium, a w Elysium może się przerobić w krater, no i mamy Svalina, m, który kosztuje dziewięćdziesiąt divine'ów. Oczywiście to nie jest taktyka typowa pod Svalina, to jest dodatek. Po wejściu na mapę clearujemy ją całą. Mapy shaperowe są przyjemne, bo są bardzo linearne. Jedna prosta droga, a na końcu boss. Robimy tak wszystkie cztery mapy, czyli cały zestaw, a na końcu rolujemy jak najwyższe quantity invitation, oczywiście uważając, żeby nie trafić zbyt ciężkich modów, i je odpalamy.
Zabijamy bossy, zbieramy loot i po raz kolejny robimy cały zestaw czterech mapek. I tak w kółko. Co jakiś czas warto wstąpić do kopalni i wykupić rezonatory od N P C ka, który się w niej znajduje. Jeśli chodzi o kupowanie map, to jest to bardzo łatwe. Wchodzimy sobie na PoE Trade'a, wchodzimy tutaj na um, tą zakładkę Bulk Item Exchange i ja to kupowałem w taki sposób, że brałem sobie na przykład Minotaura, wpisywałem tutaj przynajmniej piętnaście map, search, bierzemy oczywiście najtańsze, w bulku wybieramy ile, piszemy do gościa, od razu kupujemy. I tak z każdą mapką. Warto również wspomnieć, że jak mamy za dużo jakichś mapek, na przykład tutaj widzicie najwięcej mam Chimer, to możemy sobie Horizon Orbami te mapki przelosowywać na inne. To też warto wiedzieć, bo możemy sobie właśnie dopełnić, jak macie za dużo jakichś mapek, to tak sobie zrobić, żeby mieć idealnie tyle samo zestawów po prostu każdej mapki. No i tak jak widzicie, skałek jest naprawdę sporo. Zobaczcie, ile mam już sztabek, a ile jeszcze e, orów jest zmajnowanych i ile jest do zmajnowania. Warto sobie tutaj zaopatrzyć się w lepszych kopaczy i w lepszych smelterów. Ja też to będę musiał właśnie zrobić, żeby em, te skałki po prostu szybciej się przerabiały, żebyśmy mieli szybciej bary, które następnie będziemy mogli wysłać statkiem i zdobyć z tego jakiś loot. Tak jak wspomniałem wcześniej, loota jest sporo z różnych źródeł. Co ciekawe, ja podczas testu tej taktyki nie miałem dosłownie ani jednego lucky dropu, totalnie nic. Na ponad pięćdziesiąt map, które zrobiłem, jest bardzo duża szansa, że wam coś dropnie, nie wspominając już, że mamy szansę zdobyć chociażby Awakened Multistrike'a, który aktualnie kosztuje ponad sto Divine Orbów. Co ciekawe, tych Awakened Gemów leci sporo, mi akurat poleciały same słabe, ale mogą one też dropić z tych bossów, które wyskakują z Destructive Playa na końcu każdej mapy. Zawsze to fajnie mieć jest szansę na takiego jackpota, jak na przykład właśnie Awakened Multistrike. Jeśli chodzi o moje kalkulacje, to spokojnie możemy robić ponad sto chaosów czystego profitu z każdej mapy, oczywiście licząc dużą ilość zrobionych map. I to bez kompletnie żadnego lucky dropu, jak wspomniałem. Ja miałem akurat niestety pecha. Mapki robi się szybko, na godzinę spokojnie możemy zrobić ich za dwadzieścia, plus pięć invitation. Mi wyszło prawie dziewięć divine'ów na godzinę, a miałem sporego pecha, plus pominąłem wiele razy Delirium, które po prostu zapomniałem e, skończyć e, przez rozmawianie z ludźmi na streamie. <laughs> Dzięki za oglądanie, jeśli film Ci się spodobał, to wpadnij do mnie na Twitcha, robię tam codziennie streamy i słyszymy się w następnym filmie. Siema!